W tym roku podczas szóstego Bydgoskiego Festiwalu Nauki, który właśnie się zakończył, wiele mówiono o wodzie. Dlaczego?
Jak wiadomo, Bydgoszcz słynie z dobrej wody, z bardzo dobrej wody. Jak wiadomo, również u nas w Uniwersytecie Technologiczno-Przyrodniczym temu zagadnieniu poświęca się bardzo dużo miejsca. Na Wydziale Budownictwa, Architektury, Inżynierii Środowiska prowadzi się zajęcia, które właśnie sprawom jakości wody są w dużej mierze poświęcone.
Temat, który zdominował jedno z licznych spotkań festiwalu, brzmiał Pijemy Brdę.
W tym jest pewna prowokacja. Właśnie, że pijemy Brdę. Rzeczywiście jest to pewna nieścisłość językowa, ale jest to specjalnie w celu pobudzenia właśnie młodzieży do pewnej refleksji. Jak to przecież nie można pić Brdy, bo to jest rzeka. No właśnie, ale ta rzeka jakoś powstaje. Skąd ta woda się bierze? Jaki jest związek wody, którą pijemy w kranach, z tym, co się dzieje na przykład w Borach Tucholskich? Rzadko się mówi o tym właśnie związku, że my, Bydgoszczanie, zawdzięczamy dobrą jakość wody, czystą wodę, unikalną, nie tylko wodociągom, ale przede wszystkim to, że jej źródło jest fenomenalne, bo cała woda jest infiltrowana przez Bory Tucholskie, przez Park Narodowy Bory Tucholskie, przez Park Krajobrazowy Zaborski, przez Park Krajobrazowy Tucholski, cały rejon wokół zbiornika Koronowskiego. To są wszystko strefy chronionego krajobrazu, które sprzyjają temu, że właśnie woda w Brdzie jest taka, jaka jest. Wszystkim się wydaje, że woda w rzece generalnie jest stąd, że spadnie deszcz na rzekę. Nic bardziej mylnego. Zawsze najpierw opad zasila obszar, jakiś teren, który nazywa się zlewnią rzeki czy też jeziora i dopiero infiltrując, w pewnym sensie przemywając gleby, przemywając lasy, trafia do rzeki. I dopiero w tym momencie mamy tę wodę, która przefiltrowała, przemyła krajobraz. To, że widać przy dnie rośliny wodne, jest to efekt właśnie tego, że woda staje się coraz czystsza. Zresztą w ten sposób prezes Drzewiecki realizuje obietnicę sprzed kilku lat, gdzie właśnie w wyniku inwestycji obiecał, że niebawem będziemy widzieć dno rzeki Brdy i ryby w rzece. Myślę, że możemy to naocznie potwierdzić i zobaczyć. Chodzi o to, żeby dotrzeć do przede wszystkim młodzieży, bo to jest przyszłość. Oni są tymi orędownikami tej wiedzy w przyszłości i wyjaśnienia nawet najbliższym. Mamo, tato, to nie jest tak, oszczędzajmy wodę, cieszmy się, że mamy taką.
Postanowiłam przyjechać z młodzieżą na ten festiwal, gdyż uważam, że nauka przez zabawę, przez eksperymenty bardziej dociera do uczniów. Uznałam, że wykład tutaj poświęcony wodzie i wodociągom jest ciekawy dla młodzieży, gdyż woda jest niezbędnym związkiem chemicznym do życia i tak naprawdę z wodą ciągle obcujemy i dzięki temu młodzież pozna to od innej strony.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby dowiedzieć się ciekawych rzeczy, między innymi o wodociągach w Bydgoszczy. Nie mieliśmy pojęcia, że 250 lat w Bydgoszczy funkcjonowały wodociągi z drewna. To jest w ogóle...
A czy chętnie pijemy wodę bezpośrednio z kranu?
No opory zawsze są, ale myślę, że po tym wykładzie dużo się zmieni.
Zdarza mi się pić wodę też prosto z kranu. Mam również dostęp do wody źródlanej, tam gdzie mieszkam, więc uważam, że picie wody prosto z kranu nie jest tutaj szkodliwe.
Piję bydgoską bardzo dobrą wodę z kranu, tak samo jak i cała moja rodzina, jesteśmy z tego zadowoleni.
Co konkretnie decyduje o wartości bydgoskiej wody?
Przede wszystkim woda musi mieć dużą ilość soli mineralnej, czyli im twardsza, im ma wyższy poziom mineralizacji, tym jest zdrowsza. Szczególnie ważne dla organizmu człowieka są kationy wapnia, magnezu, żelaza, potasu.
Wapń utrzymuje prawidłowe ciśnienie krwi. Magnez jest składnikiem kości, mięśni szkieletowych i takich narządów jak serce czy wątroba. Żelazo jest niezbędne m.in. do prawidłowego transportu tlenu w organizmie, natomiast potas utrzymuje prawidłową pobudliwość nerwów i mięśni. Jego brak powoduje przede wszystkim osłabienie organizmu.
W Bydgoszczy myśmy uzyskali tą wysoką wartość zdrowotną wody w wyniku wieloletnich inwestycji. Taką najważniejszą była inwestycja polegająca na modernizacji ujęcia i stacji uzdatniania wody na Czyżkówku, a w szczególności układ sztucznej infiltracji. Jest to wykorzystanie naturalnych procesów samooczyszczania, które funkcjonują w przyrodzie, ale bardzo w wolnym tempie. Stworzyliśmy na ujęciu infiltracyjnym warunki, w wyniku których uzdatniamy wodę w sposób doskonały, usuwając z niej wszelkie zanieczyszczenia, ale przede wszystkim wzbogacając ją o sole mineralne. Dalej regulujemy temperaturę wody, bo bardzo ważne dla walorów smakowych wody jest jej temperatura. Powinna być w przedziale najlepiej 8 do 14 stopni. My w tym przedziale się mieścimy.
Bydgoszczanin w ciągu jednego dnia zużywa około 100 litrów wody, Europejczyk 200 litrów, natomiast Amerykanin aż 400. Dla porównania mieszkańcy najuboższych krajów Afryki mogą liczyć zaledwie na 5 litrów wody na dzień.
Inwestycje związane z jakością wody, systemem wodociągu, systemem kanalizacji, z czystym środowiskiem w Bydgoszczy zakończyliśmy już 3 lata temu. Urządzenia technologiczne pracują dobrze, uzyskujemy bardzo dobre efekty jakościowe. To są inwestycje trwałe.
To są inwestycje na lata. Powiem jeszcze jedną rzecz. Inwestycje zrealizowane w minionym dwunastoleciu pozwoliły Bydgoszczy znaleźć się w gronie miast o najwyższym poziomie jakości w zakresie tej infrastruktury i tak w zakresie jakości wody, dostępu do wodociągu publicznego. Bydgoszcz lokuje się na trzecim miejscu po miastach Wielkiej Brytanii i Holandii, natomiast w zakresie czystego środowiska, czyli oczyszczania ścieków, jakości wód, Bydgoszcz mieści się na drugim miejscu po miastach Wielkiej Brytanii.
Metr sześcienny bydgoskiej wody kosztuje niezmiennie od ponad 3 lat 11 zł. Tym razem w ogólnopolskim rankingu cen za wodę i ścieki Bydgoszcz znalazła się na 364. miejscu.